Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Retro. Dziś pokażę wam mikrofon z Unitry, który dostałem za darmo, wyhaczyłem na OLX-ie za darmo, razem z pudełkiem, z papierami. Mikrofon z 75 roku, wyjmijmy go sobie. Firmówka od Unitry. Taki mikrofon, myślę, reporterski, nawet to pisze na papierach. Trochę długi kabel. Złączem. Typowe złącze DIN 3 pinowe. Tak to się prezentuje. Mikrofon ma 45 lat i taka ciekawostka. Firmówka z Unitry jest to, tak jak mówiłem. Tutaj możemy to postawić, jedną ręką go tu nie postawię. Te drugie druciki się tak ściska. To się ściska i tu ma takie otwory, się w te otwory wkłada. I zresztą w pudełku już mikrofonu mam jeszcze papiery. Co jest rzadkością w tego typu sprzętach. Pierwszy raz mi się trafiła Unitra z papierami. I babka to za darmo na OLX-ie. Go wyhaczyłem na OLX-ie za darmo. Tu w Rudzie Śląskiej. Mamy kartę gwarancyjną. Mikrofon MDO9. Zakłady wytwórcze głośników Tonsil. Jak mówię, 1975 rok. No. Gwarancja niestety nie jest podbita, że szkoda. Mam jeszcze drugi papier. O, czekajcie. On jest trochę sztywny po tylu latach, ciężko to jedną ręką. Jak Unitra Tonsil. Mikrofon magnetoelektryczny, cewkowy. Karta informacyjna, przeznaczenie. Oto pisze, że jest przeznaczony jako reporterski, takie tam rzeczy. Tu mamy charakterystykę skuteczności. Nie wiem, czy to są. To są chyba to są herce właśnie, to są herce. To jest chyba skuteczność w przechwytywaniu czy coś. Nie wiem. W współczesnych mikrofonach raczej nie ma takich tabel już. Tu mamy jakiś schemat. Schemat połączenia. Podłączę się go do DIN-a. Podepniemy sobie do magnetofonu. Sprawdzimy sobie, czy działa. Tak. Papier wszystko jest. Pewnie zastanawiacie się, pewnie zadacie sobie pytanie, czy on działa. I powiem wam, tak działa. Działa i to bardzo dobrze, zaraz sobie sprawdzimy. Sprawdzimy go sobie. Patrzcie, bo zawsze na Walawie widzicie szafę. Na szafie stoi mój sprzęt. Na dole to wzmacniacz. No, sprawdzimy sobie na tym oto magnetofonie, który stoi na mojej szafie, tylko go muszę podłączyć. Znaczy, tu małe cięcie zrobiłem, bo ten mikrofon muszę z tyłu podpiąć, ten magnetofon ma złącze DIN z tyłu. Małe cięcie.
Ok, mamy już wszystko gotowe. Magnetofon jest podłączony, włączmy go sobie. Użyłem też czystą kasetę, którą możemy nagrać. Mikrofon jest podłączony. Sprawdźmy, czy działa. Jak naciśniemy zapis. Światełko pokazuje, że działa. Powiedzmy do mikrofonu. Raz, dwa, raz, dwa. Próba mikrofonu. Próba mikrofonu. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Tak działa. Żeby zacząć nagrywać, naciskamy jeszcze start. No, trzeba to przyciski oba na raz nacisnąć. Raz, dwa, raz, dwa. Pozdrawiam YouTube'a. Pozdrawiam YouTube'a, mamę i tatę. Pozdrawiam wszystkich widzów moich drogich. Pozdrawiam sprzęty Unitra. Najlepsza seria retro tylko u Mateo. Najlepsza seria retro, seria Spyla tylko u Mateo. Takie rzeczy tylko u Mateo są. Pozdro. Takie możemy zatrzymać. Już zatrzymaliśmy już nagrywanie. Czekajcie, teraz ten mikrofon gdzieś tu położyć. O, tutaj na przykład. Tak, czekaj, włączę jeszcze, sprawdzimy sobie, czy się nagrało, przewiniemy. Ok, włączę jeszcze głośniki, bo mam tu, bo ten magnetofon ma wyprowadzone na moje głośniki komputerowe. Czekajcie, patrzcie. Przełączymy. Odpinamy z komputera, musimy przełączyć na kabel z magnetofonu. Tak, magnetofon ma też wejście liniowe, więc skorzystałem z tej funkcji i podłączyłem. I go podłączyłem, wyprowadziłem kabel do moich głośników komputerowych. Głośniej. Zobaczmy, czy się nagrało. Pozdrawiam YouTube'a, mamę i tatę. Pozdrawiam wszystkich widzów moich drogich, pozdrawiam sprzęty Unitra. Najlepsza seria retro tylko u Mateo, najlepsza seria retro, seria Spyla tylko u Mateo. Takie rzeczy tylko u Mateo są. Pozdro. Ok, tak jak widzimy, nagrało się, mikrofon właśnie tak świetnie działa, jak na 45-letni mikrofon działa on świetnie. Mówiąc tak więc, ok, to jest koniec tego odcinka. Tak, pokazałem wam fajny mikrofon, pokazałem wam też co trzymam na mojej szafie, która jest za mną na live'ach i na odcinkach. Tak więc oczywiście pozdrawiam i zapraszam do kolejnych odcinków.